Hejka, witam Was na kanale y, Fanka Maji i Milo. Dzisiaj będziemy o, y, otwierać Sonny Angel. Będziemy otwierać Sonny Angel kapibarowe. Y, bardzo bym Was prosiła, byłabym wdzięczna. Byłabym wdzięczna, jakbyście zostawili subskrypcję i łapkę w górę.
Sara.
I to na tyle, możemy przejść do otwierania.
Ona to wstawia.
O kurde, rozrwałam. O, no trudno.
Dobrze, jak się pan nazywa? Panie Maciaszczyk, co pana ciągnie do pracy w policji?
Mam.
Panie Maciaszczyk, tamte czasy już dawno minęły, a poza tym my przyjmujemy do policji do trzydziestego piątego roku życia
Tak wygląda z przodu, a tak z tyłu.
Może byłbym sekundę za późno.
Ogólnie otwieramy. Aha, ale mi się otworzyło, to może z tej strony. O, otworzyłam. Aha. Zobaczyłam. No trudno. O taki.
I odfajkowany.
Tak z przodu wygląda, tak z tyłu. Ogólnie mega fajny. Ja bym chciała właśnie mm, tego, co trafiłam, czyli tego. O. One mają jakieś nazwy? Nie. Jeszcze bym chciała yy, o. Oto i
Po pierwsze, nie L K, tylko X L K.
oto.
L K by pękła.
O, jeszcze bym chciała tą truskaweczkę. Bo tu też ma truskawkę, tylko że różową. I ogólnie mega super. Tak to wygląda z przodu.
Kurwa, jakie debile.
Po drugie, to nie jest
A y, mu się głowa przekręca.
Co?
Mu się głowa przekręca, patrzcie. Ej.
Co?
Czyli mu może odpaść.
Zaraz pójdę, już daj się na chwilę tam. Odpocząć.
Aha. Już dostałam tu otwartą naklejkę. Ale no trudno, na razie tego yy, poczekajcie chwilę, znajdę etui, to mniej więcej pokażę wam, jak będzie wyglądać na telefonie. Mam etui i to wyglądałoby o tak.
Co? Klimatyzator? No.
A z tyłu tak. Ja ogólnie nie chcę tego gołodupca.
Ale to pudło?
Yy, masz.
A to nie.
Ja nie chcę tego gołodupca, bo one są brzydkie.
Mama nie idzie.
Więc może coś jeszcze znajdę, bo jakieś rzeczy do otwierania yy, mam.
Co?
Jakieś, więc poczekajcie chwilę.
To mi możesz dać. Pójdę.
Kurde, nie wyszło przejście.
Wujek jest po, e, ma o niezłe zdanie.
Jeszcze kupiłam...
Co?
Yy,
Wiem, czemu wujek ma o niezłe zdanie.
Nie wiem, dlaczego.
jeszcze kupiłam w jakby mgiełkę z Sol de Janeiro.
Bo tata ma kłótnię z Beatą i Radkiem, a oni są po jego stronie. A on jest po ich stronie. Wujek ma o niezłe zdanie dlatego, że ty masz kłótnię z Beatą, co nie?
Patrzcie.
No i on stoi po ich stronie.
sześćdziesiąt osiem oryginalna.
Kto stoi po po jak? Co ty gadasz?
No, bo on się tak ten, od razu jak mieszka z stołem, to od razu do Radka pisał.
Ale ładnie pachnie. Powąchajcie.
A teraz chodź ze mną.
Nie! I bardzo ładnie to pachnie. No, więc to chyba na tyle.
Nie przeszkadzam?
Więc wpadajcie na kolejne filmy i chyba wsi, w, we wtorek yy, chyba nagram kolejny film. To pa!
Do jutra.